OPOLAGRA po raz kolejny w Kamieniu Śląskim to największa plenerowa impreza rolnicza. Zapraszamy w dniach siódmego dziewiątego czerwca na lotnisko w Kamieniu Śląskim. Rolnicy z południowo-zachodniej części Polski i nie tylko będą mogli podziwiać nowoczesną technikę rolniczą. Na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok organizator przygotował ponad czterdzieści hektarów powierzchni wystawienniczej. Nie zabraknie największych światowych producentów maszyn i urządzeń rolniczych. Oprócz plenerowej wystawy maszyn odbędzie się także pokaz maszyn w czasie pracy, a w dniach ósmego dziewiątego czerwca Śląska Wystawa Bydła z udziałem hodowców z Górnego i Dolnego Śląska. Spragnieni wiedzy jak zawsze będą mogli uczestniczyć w interesujących prelekcjach i spotkaniach z fachowcami i ekspertami. Przygotowano liczne pokazy, konkursy i atrakcje dla gości. Warto już dziś zaplanować odwiedzenie tej jedynej w swoim rodzaju wystawy przyjaznej dla rolników i ich rodzin. Do zobaczenia w Kamieniu Śląskim. OPOLAGRA dwa tysiące dwadzieścia cztery, siódmego dziewiątego czerwca. Lotnisko w Kamieniu Śląskim.